dwa tysiące coś tam, nie? Czyli piętnaście czy więcej, już nie pamiętam dokładnie lat temu, ale grubo więcej niż dziesięć, rozmawiałem z różnymi tymi tam oficjelami Prawa i Sprawiedliwości właśnie w tym kierunku, zresztą w U P R-ze to samo, żeby budować szeroką koalicję prawicową na wzór partii republikańskiej, która będzie miała różne skrzydła, nie? Będą mieli jacyś tam centrystów, nie? Będą mieli jakichś tam radykałów, powiedzmy, prawicowych, będą mieć konserwatywnych katolików, będą mieć normalnych protestantów, nie wiem, gejów konserwatywnych mogą też mieć jakieś, jakaś tam siła power gay, czy jakieś było, coś się ujawniło kiedyś w wyborach, nie? Nie wiem, czy pamiętasz taki <clears throat> w Warszawie dwa tysiące chyba dziesiąty czy, czy jedenasty, już nie pamiętam, power gay się nawet uwiadła. Taka siła polityczna była, była, krótko, oczywiście to jakaś tam wydmuszka służb specjalnych, która tam chciała, próbowała jak zdestabilizować tam sytuację w Polsce i rozkręcać takie fałszywe konflikty. Także myślałem, że powstanie tego typu partii. Mało tego.
Nie mam żadnych pretensji do homoseksualistów, co tam oni se między sobą robią, a nawet nie mam zamiaru im tego zakazywać. Niech se robią, co chcą. Mi tylko chodzi o to, że jak oni se to robią, co oni se chcą, to żeby se robili, co chcą, ale nie kazali mi się o tym uczyć.
Jakimś plotkarzem czy innym takim dziadem. On tu siedzi z nami na programie, jest na sali w trakcie jakiegoś zjazdu czy spotkania kościoła, a on go zna prywatnie i widzi, co to za menda, co to za oszust, złodziej, chciwiec, czy ten babiarz, jak to się nazywa. Babiarz to nazwisko jednego z komentatorów telewizyjnych, ale, ale chodzi mi o pewne nastawienie, nie? Czy niekiedy teraz to już nie tylko babiarze są, ale i chłopcarze jacyś, nie? Znaczy te, no, goje, czekaj, gajowe, goje, geje, geje teraz nawet też już są. Tu już uśmiechy widzę na twarzach naszych mężczyzn. <clears throat> Ci no, rzeczywiście będą tam wchodzić, to co mówiłem w niedzielę, no nie możemy zastosować, no tak, tu już uśmiechy widzę na twarzach naszych mężczyzn. <clears throat> Będą próbować wziąć nas na litość. Te świnie perfumowane, a odchody zostawiające na naszym dywanie. Będą próbowali wziąć cię na litość. Jacy to oni są biedni, pokrzywdzeni przez los, Kościół, Boga i wszystkich razem.
Jest różowa dupa, jest but, trzeba zastosować kopa, a nie użalać się nad świnią. Jeśli to jest moralna świnia, jeśli nie przemienił się ten jegomość czy jegomoćka, czy jak tam mośka, nie wiem jak się tam to odmienia, nie przyjmujcie w swoje szeregi. Jeśli wszedł w wasze szeregi, żyje dalej dziadowskim życiem, zasmradza to wszystko, co, co my robimy, przynosi antyświadectwo, wyrzućcie takiego człowieka. Stuknijcie się poważnie we łby ci, którzy takie debilne paragrafy.